Po decyzji wojewody poznańskiego tym razem z udziałem publiczności rozgrywany był pojedynek pomiędzy Lechem i Petrochemią Płock. Gospodarze grają w białych strojach. Mimo zimna mecz niezwykle interesujący, a akcje piłkarzy obu zespołów mogły rozgrzać kibiców zgromadzonych na trybunach. Pierwsi bramkę zdobyli poznaniacy, bowiem w dwudziestej dziewiątej minucie w polu karnym został sfaulowany przez Marcina Janusa Piotr Rejs i sędzia Jacek Granat podyktował jedenastkę. Szansy na uzyskanie prowadzenia nie zmarnował Krzysztof Piskuła. Odpowiedź gości była prawie natychmiastowa. Pięć minut później Paweł Miąszkiewicz wspaniale uderzył piłkę z rzutu wolnego i bramkarz Lecha Robert Mioduszewski był bezradny. Ale riposta gospodarzy była jeszcze szybsza, bowiem minutę po utracie gola Damian Łukasik ładnym strzałem głową podwyższył na dwa do jednego dla Lechitów. Tuż przed przerwą Ryszard Remień dwukrotnie marnuje szansę dla Petrochemii na wyrównanie. A to pięćdziesiąta czwarta minuta. Ponownie Paweł Miąszkiewicz fantastycznym strzałem ulokował piłkę po raz drugi w bramce Mioduszewskiego. Wynik dwa do dwóch utrzymał się do końca meczu, pomimo jeszcze wielu sytuacji z obu stron. Spośród grających piłkarzy na największe uznanie zasłużył bramkarz gości Artur Sejut, bowiem dzięki niemu Petrochemia dzisiaj nie przegrała, a zremisowała z Lechem.